Witam Państwa bardzo ciepło i bardzo serdecznie. Niektórzy z Państwa już mnie znają, inni nie. Znacie mnie chociażby z moich programów telewizyjnych, które prowadziłam przez wiele lat. Natomiast te osoby, które mnie jeszcze nie znają, zapraszam ogólnie Was wszystkich do kontaktu, bo jestem również doradcą na portalu Magiczne Wrota. Magiczne Wrota, Twoja droga do szczęścia. Wylosuję dla Was dzisiaj dwie karty. Napiszcie w komentarzu, którą kartę wybieracie. Czy pierwszą, czy drugą. Ja za chwilę te karty zinterpretuję. Och, tu, dobra. Pierwsza karta. Dziesiątka denarów. Jeżeli już wybieraliście, pierwszą kartą jest dla Was na najbliższy czas dziesiątka denarów. Jest to karta mówiąca o powodzeniu, o harmonii, powodzenie pod kątem finansowym, powodzenie pod kątem życia uczuciowego, a także zadań w pracy. Jeżeli chcecie wiedzieć, kto do Was się odezwie z dobrą wiadomością, bo tutaj również jest dobra wiadomość, jak najbardziej zapraszam do kontaktu ze mną i z innymi doradcami. Zobaczmy, druga karta jest to rycerz buław. Jeżeli wybrałeś rycerza buław, przed Tobą jest czas dość energiczny, dość szybki, ale również dla Ciebie są wiadomości, które mogą Cię zaskoczyć. Również są wiadomości, które napędzą Twoje życie do przodu. Jeżeli chcesz wiedzieć, czego dotyczą, zapraszam do rozmowy. Nazywam się Agga Sojala. Jestem dla Was dostępna również na portalu Magiczne Wrota. Do zobaczenia, do, za-, do usłyszenia. Pa! Pozdrawiam Was ciepło.